Uczestnicy trzech projektów realizowanych przez Caritas Diecezji Sandomierskiej spotkali się przy wspólnym wielkanocnym stole. Spotkanie było okazją do rozmów, planów na najbliższą przyszłość oraz podsumowań i integracji wszystkich zaangażowanych w prowadzone projekty.
Te spotkania mają na celu nie tylko rozwijać ich kompetencje społeczne czy komunikacyjne, ale przede wszystkim pozwalają spotkać się w gronie nas wszystkich, w gronie prowadzących, opiekunów. No i cóż, przed świętami jest to najważniejsze, by rozwijać w nich takie poczucie zbliżających się świąt.
Projekty takie jak Samodzielność drogą do niezależności, Samodzielność moją przyszłością oraz projekt Od aktywności do samodzielności pomagają blisko 50 osobom przed ukończeniem 18 roku życia w byciu bardziej niezależnym i samodzielnym. I ten właśnie efekt jest tutaj najbardziej widoczny i zadowalający, przyznaje dyrektor sandomierskiej Caritas, ksiądz Bogusław Pitucha.
Cieszymy się z efektów i skuteczności projektów, które mówią, każdy z tych projektów zakłada w sobie samodzielność. Myślę, że w życiu każdego z nas jest taki etap, że każdy chciałby być samodzielny. I tak jak w Piśmie Świętym jest napisane, że większa radość jest dawania, aniżeli brania, więc widzimy, że nasi uczestnicy są bardzo samodzielni, bardzo zadowoleni i widzimy, że te efekty projektów ciężkiej, nieraz żmudnej pracy przynoszą efekty. Dlatego tym bardziej ta radość dzisiejsza nasza jest pomnożona, że nasi absolwenci, beneficjenci projektu są samodzielni i to jest na pewno ułatwienie i dla nas, ale przede wszystkim dla rodziny.
Jak przyznała Karolina Łętowska, koordynator realizowanych projektów, wszystkie podejmowane działania powiązane są z misją Caritas.
Jesteśmy instytucją chrześcijańską, więc w takim duchu staramy się wychowywać, kształtować naszych uczestników, beneficjentów.
Takie wspólne spotkania uczestników realizowanych projektów przez Caritas Diecezji Sandomierskiej odbywają się dosyć często. To dobra praktyka.
Te spotkania są cykliczne, z okazji świąt Bożego Narodzenia, z okazji świąt wielkanocnych. Staramy się zorganizować takie święta. W wakacje mamy oczywiście pikniki, no ale to już zupełnie, zupełnie inny charakter spotkania.
Miłym akcentem tego spotkania były także niespodzianki, których nie mogło zabraknąć. Jedną z nich była wizyta wielkanocnego zajączka, który dodatkowo umilił wszystkim ten dzień. Dla STV Info Katarzyna Kaszluga.